W tym sezonie dosyć szybko prezentujemy, jak gra mistrz z ubiegłego <laughs> sezonu. No i tak powiem, już jesteście w swoim rytmie, czy jeszcze nie? Powolutku, powolutku, pierwsza połowa na remis, druga zwycięska. Myślę, że jeszcze macie troszeczkę rezerwy, sporo możecie tutaj dorzucić do pieca.
No, zobaczymy, czy jeszcze dorzucimy do pieca, czy nie.
Czy już nie ma rezerwy?
<laughs> Nie no, rezerwa jest. Dzisiaj, powiem szczerze, byliśmy mocno osłabieni, bo dwóch chłopaków pojechało na kadrę i prócz tego nie było braci Pieczyńskich i nowe nasze wzmocnienie Daniela Lebiedzińskiego. No niestety mieli dzisiaj trening, obowiązki, musieli jechać, także no można powiedzieć, tak, że, że no podstawowa czwórka, tak, jeszcze nie było Bartka Łeszyka, który też no niestety ma obowiązki i, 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 i mu nie pasowało, no ale tutaj pod, podparliśmy się młodzieżą, e, też futsalową, także na początku było widać, że piłka im przeszkadzała.
I cała piątka, cały, cały zespół praktycznie.
E, no ale no, no co, mamy grać, bawić się, to też jest fajne, można traktować jako trening. E, także no, byle do przodu i byle takie wyniki.
Bo wygraliście w końcu i to zdecydowanie. Jedno wzmocnienie, tak? Takie zasadnicze, mocne.
E, no miejmy nadzieję, że tak.
Czy nie wiemy?
<laughs> No, no inaczej, no graliśmy razem już tam jakiś czas temu, tak, no ale Daniel tutaj jeszcze się nie zapomniał, nie zapoznał, że tak powiem, z nawierzchnią. No i, i no, specyfiką gry i no też trzeba oddać to, że to jest chłopak, który tylko i wyłącznie swoją karierę, karierę i, i szlif z piłką miał tylko i wyłącznie z futsalem, także nie jak tam reszta chłopaków gdzieś chcieli wcześniej na dużym, na dużych boiskach grała, także on tylko futsal, ale myślę, że sobie poradzi.
Specyfiką gry. Ciekawy eksperyment w takim razie, bo rzeczywiście przełożenie bywa ciekawe w waszym, co wy potwierdzacie, ale jakoś trenował, z wami grał, coś zmienia sposoby waszej gry, czy jakby jest taki już styl, który gracie, graliście i nadal będziecie grali?
No tak myślę, że to tak po prostu wygląda, że tak będziemy grali. Przyjęcie piłki, zagranie, wyjście na pozycję, nie dostaje piłki, pokazuje się w innym sektorze boiska, szukamy linii, li, miejsca na, na podanie i, i tak w kółko, piłka musi cieszyć, <laughs> to my też będziemy zadowoleni.
I chodzić jak po sznurku.
No jak się uda, to tak. No dzisiaj nam troszeczkę przeszkadzała.
Powiedz, futsalowcy mają w tej chwili jaki moment sezonu, że oni mogą sobie pozwolić na grę? Jak to wygląda? Czy to jest jesień, to jest natężenie, czy właśnie wiosna, lato?
No w piątek zaczynają już ligę. Także, że no, to też tutaj, że tak powiem, troszeczkę kolidowało z tym, że, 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 że żeby wszyscy byli. No w, akurat tutaj bracia Pieczyńscy i Daniel w piątek zaczynają ligę, do, a Dominik Sołecki w sobotę bodajże. Nie? Ale w każdym razie no, w tym tygodniu się liga zaczyna i, i oni już będą, że tak powiem, w rytmie meczowym.
Tytuł broni się trudniej podobnież, tak? To na szczyt się wspiąć, no nie powiem łatwo, ale łatwiej niż obronić ten tytuł, jak to jest w waszym wypadku.
No myślę, że tak samo będzie trudno, jak, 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 jak zdobyć ten tytuł, bo no myślę, że, że ci chłopacy nas znali wcześniej, ale nie sądzili, że ta nasza gra będzie tak troszeczkę się tam różniła od ich gry, od ich stylu. No, no i co, no zobaczymy. Też myślę, ich inne nastawienie jest. Też już mniej więcej wiedzą, kto na kogo zwrócić uwagę, jak to wygląda. No, graliśmy trzeci mecz chyba teraz, tak? Trzeci mecz. No i te zespoły już wiedzą, cofają się głęboko do tyłu i na razie udaje się.
Ale na razie na plus.
Najważniejsze rzeczy, punkty. Wygrać jedną bramką, byle wygrać.